Obok ciebie, a ty mi takiego lizę po
No.
Że z tobą wytrzymała tyle
twarzy.
No, no.
czasu.
No a jak ty myślisz?
Ej, Koko.
No to nie no, wielki wyczyn, że z tobą
Kokoszko. Koko, no
No,
wytrzymała tyle czasu.
chodź tutaj do mnie.
no. To wiesz, był
No chodź
Ona by do ciebie
związek
do mnie,
przyszła, ale do ognia nie chce przyjść.
ekstremalnie
No, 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 zostań, zostań.
wyzwanie.
Zostań ty moja kokoszko.
Ale nigdy nie byłem taki szczęśliwy w tym związku jak teraz.
Zostań ty moja kokoszko.
Dobra, już się skoncentrowałem.
Chodź tutaj, chodź.
Ogólnie to...
Idź, idź.
O!
Mama, popatrz.
Widziałeś to zdjęcie, Jakub?
Mama, popatrz.
Pokaż mi.
Nie wiem, gdzie on jest, gdzie on jest teraz.
No mam nadzieję, że mi dobre wybrałem.
Para.
Nie, zaraz
Wysłał.
Wszystko
<clears throat> Mają tu chłopaki cuda w telefonie.
To jest...
Popatrz, jak się patrzy.
O, jest.
No. Koko, Koko.
O to chodziło, prawda?
No.
Koko,
Przychowana do tej
Widzisz to?
chodź do mnie.
imprezy.
No tak,
No.
Jest,
No.
grzeczna, grzeczna,
ale ja tam zaraz wam pokażę, jakie...
A ten obok ma takie w negatywie.
grzeczna.
Pokażesz mu?
Już, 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 poczekaj, bo pracuję nad nim jeszcze.
Zaraz ci pokażę jeszcze jedno zdjęcie fajne z psem, ale jest też niezłe.
No bo jak nie podejdziesz do ogienka, no to będzie ci zimno.
Jeszcze chyba lepsze.
To jak masz, to wszystkie możesz mi wysyłać.
Tak? Nie.
Dobrze, najpierw historyczny, bo kurwa tak nie
No to niezły, kurczę, z ciebie jest zioło, że ty takie rzeczy łapiesz.
Ona jest zimna.
zapomnę.
Mhm. Tak?
Wilk.
Pokaż.
Od wilka to moc.
O, widzisz, też trochę trzeba siły mieć, żeby utrzymać, jak ktoś chce.
Świadomość, prawda? No bo on tak telefon
Tak.
Koko,
to
Dołączyć do wiadomości, wysłać
Koko, chodź tutaj.
no,
Kokoś,
MMS-a i
come on.
kokoszko. Chodź trawkę.
możesz zadzwonić do mnie, czy mnie dobrze wpisałeś.
Mam trawkę. Mam trawkę.
Szaman to.
Koko, masz.
I to tak.
Ale nie, w sensie numer.
Zaraz jak wyjdzie SMS, to będzie
Nie.
A jak ja mam ciebie wpisać?
A.
Jacek Wilk.
Jack Welch.
Jacek Wilk, to zadzwoń do mnie. To się nie nagrywa. A, dobra, to zostaw. Tylko zadzwoń.
Nie zadzwonię. O.
Dlaczego?
Było.
Aha.
Teraz taki typ jest mało.
O.
No dobra.
I teraz poszukam takiego naprawdę.
A, to nie musisz, bo to będę wiedzieć po tym. Jacek Wilk, tak.
Dobra, Koko, idziemy?
Nie, Jacek.
Idziemy do ognia?
Ja muszę wiedzieć, z kim mam do czynienia.
Idziemy.
A to jest mój telefon, więc nie ingeruj
Ja wysłałem, podpisałem się.
Mamo, mogę z nią pójść do śpiwora?
mój telefon, bo ja w twój nie ingerowałem.
Pan chce mnie określa, jak sobie pan chce.
Mamo,
Pan.
Co, kochana?
Co mi pan dupę zawraca?
mogę z nią do śpiwora?
No, dziękuję.
Mam
Możesz, jak
A ciebie
na imię Jacek.
Agata pozwoli.
jak mam wpisać?
Pisałem, podpisałem się.
Tak,
Aha.
Kurwa, Jacek De Niro.
tylko na zewnątrz nie idź tylko.
No tak, tak.
Jacek Demirze. Nie, z Demirem nie będę.
Nie, z De Nirem to nie ma nic wspólnego, to dobra.
Będzie spać z psem.
Ale Jacek na przykład,
Jestem zadowolony, że przy
Jacek Wilk.
Jacek
ogniu.
Gdzie go odstawiasz?
Będzie przytulony.
Jacek Wilk.
Lasek.
Ja nie.
Pod opieką ulubienicy swej.
Czyli ja to tak napiszę.
O, to
Ten, co ma jakiś ten... Z poczuciem własnej wartości delikatnie niespełniony jest w tym temacie.
Szamańskie wyczucie. Oj, tam ja to we wszystkim jestem spełniony.
Ja mówię o widzeniu szamańskim.
A, bo ja w sobie też tak podejrzewam się, że coś mam.
No to wiesz, tego się wyzbyć to nie jest tak łatwo. Tu takie zasilanie mieliśmy często.
Nie, ja tylko sobie troszeczkę dworuję. Troszeczkę sobie dworuję.
No i całe szczęście.
No i żółta.
Szaman nigdy nie mówi o sobie, że jest szamanem. Szaman sobie, zobacz.
No cóż, ale no pięknie.
Pyk. Jupi, kurwa, no zobacz.
To też poproszę.
To...
Szaman nie mówi.
Wiesz co, było tak.
Kurczę, to jest ten tu mały, co był. <laughs> Ta rasa, patrzcie.
Kiełbasa jest, wiesz, ja trzymam w dłoni
Kurwa, niesamowite.
Tu jest ufoludek.
patyk z kiełbasą i mówię, kurwa,
Widzisz? Taka rasa tego, co była, co byli ci z tego.
No, ma dwa oczy nawet bym powiedział.
No niesamowite.
O jaki.
lewą, jedną lewą ręką, zobacz jaki jestem, nie?
Kiełbasę. Kiełbasę. Tak.
Tu jest coś.
Trzyma sobie kiełbasę, którą zapierdolił
Jakby strzałka taka, nie wiem, znak.
Którą chciałby, jakby się podzielił z nimi, chciał, to fajnie, a nie chciał, to nie.
z ogniska, z kijem. Z kijem.
No,
Zapierdolił z ogniska kiełbasę.
Nie, nie, nie zeżarł.
20:30.
Nie. Ale zobacz, no, miałem piecu, to w ogóle nie
No.
Się zwolniło.
robione, bo ja nawet za zielony jestem, żeby wiedzieć, jak to coś by zrobić, ale to...
To też bardzo proszę.
No to...
Co się zwolniło?
Czas zwolnił.
A.
No to pyk. Ale... A, jest tam sobie.
Zrobię światło.
Jest tam.
Jeszcze z papu w termosie.
Hmm?
Jedzonko jest w termosie. Masz ochotę?
O!
Jedzonko jest.
Będzie miał moje... Te. No musi być.
Mały spacerek zrobiony.
No, ale...
Co, nie chciała do śpiwora?
Nie, po prostu mi było zimno.
Psinka? Okej.
Chodź, Koko.
Słyszy ten puszczyka.
No chodź.
Czy on coś tam zobaczy.
Ach.
A tu widzisz coś?
No jak?
<laughs>
Zajebiste.
No, chcesz ci wysłać?
No pewnie. Jak się chcesz podzielić, to zajebiste. To warte wydrukowania normalnie i powieszenia sobie na ścianie.
Czemu mam się nie chcieć podzielić, powiedz?
Jakby ziarno wyciągnął.
Czemu tak mówię? No, ktoś by nie chciał się podzielić?
Zajebiste.
No.
Proszę?
Dlaczego ktoś miałby nie chcieć się podzielić? Czemu tak mówisz?
Dużo jest ludzi, którzy nie chcą ładnych zdjęć wysyłać, opublikować na Facebooku, tak, ale wysłać, żeby ktoś miał w telefonie? Co ty? Nie zdajesz sobie sprawy, ile takich ludzi jest, którzy mają z tym problem.
To co teraz?
No to
Zaraz skończę palić, to ci no, to go zabiorę, okej?
No.
Dobrze.
W takich obłędach tkwimy.
no ale po co?
No.
Ja poczekam. Może się jednak zdecyduję.
Ale po co to?
No ale co, my mamy na to wpływ? Nie.
To w pewnym sensie trochę mamy, nie?
No wiesz, ale to...
No chodź, trzeba o tym mówić chyba.
No tak, ale to jest i tak, tego, kto nie ma miejsca, to możesz go pukać młotkiem i co?
Kociu. No chodź, ojej.
On za bardzo nie zrozumie, o czym ty mówisz. Kipnie i tyle.
No to się tylko tak.
No. Ale pewnie, że trzeba mówić.
Smycz ja mam.
Mówić i dawać przykład, no.
Jak najbardziej.
Dobra, nie musisz patrzeć na ten straszny ogień, nie musisz patrzeć. Twarzy po prostu, ja nie wiem.
To przejmiesz tego psa nie tylko na jeden dzień.
Ojej.
Zostanie z tobą, będziesz go w bucie nosić.
Szczyrk mówisz?
Aha.
Ojejku, normalnie no bity pies.
Bieda jest, bieda, straszna bieda, tak?
Koło Bielska.
Bielsko-Biała, jedno
Teraz to bity
Ogień jest, bieda,
z...
pies.
bieda, bieda.
Ostatnio miałem... Rzuciło mi się w oczy, gdzie spierdalać, jakby wojna była.
Joszeń, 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 ja tutaj jedź. I ja <laughs> i będę ci wlazła w warkocze.
Większość właśnie tam na południowo-zachodnim Bielsku-Białej.
Bo to powinien ci robić swoi pani.
Dobre położenie geograficzne, kotliny jakieś tam.
Oni się tam bawią.
Bardzo samowystarczalna.
Ma jakieś rodzeństwo?
Nie wiem, ja tego pieska nie znam prawie, wiesz?
No wiesz, jakby był ten scenariusz, o którym mówisz, to niekoniecznie tak będzie tam taka euforia.
No tak, nie wiem, no tak było, no
Bo to jej
Bo jak wrócą ci
słyszałem.
państwo są na weselu się obrali.
bracia z nad Morza Śródziemnego, to tam tłoczno będzie, panie.
Teraz jest nagrywała mama i tacie.
A oni tam mają wszystko przygotowane.
Jeden warkoczyk.
I trochę mnie zabiła.
No jak Żydzi uciekną z
Spróbuję ci jakoś tak zawinąć.
A,
Izraela, jak ich za chwilę, wiesz, nie wytrzymają Araby i po prostu ich zakryją parasolem.
ja się rozpierdolił cały temat w ogóle, bo to jest Będzie prawdziwy.
Nie, dlatego taki nie będzie, bo to by był już koniec, no.
To już coś weszło.
Nie będzie tak.
Boże, a tam chodzi, kurwa, wiecie, o co tam chodzi w ogóle? Dlaczego tam leje? O hajs.
No a o co innego?
O to, że oni rozpierdalają te budynki, przygotowują tereny pod budowy nowych w ogóle osiedli.
Nie, to bez przez... No tak, oczywiście, ale generalnie nie o to chodzi.
No to jest ta...
Chodzi o to, że wiesz, że Iran jest zagrożeniem.
Kogo, dla kogo?
Dla nich. Bo bez Iranu pewne rzeczy się mogą nie zadziać.
No różnie mówią.
No, a Iran jest istotnym graczem, wiesz, do przeprowadzenia planu, a bez Iranu plan się może... Ale to nie ma co gadać, bo to wszystko się nie wydarzy.
Nie ma co gadać, bo za mało wiedzy, no kurwa, nic nie wiemy.
To są takie obsuwy, a tam wiesz, wiem,
No o, to wyszło słońce.
co zjem.
Dobrze, słońce.
To jak mówią, to kurwa.
Trzeba wiedzieć, gdzie słuchać.
No tak, no kurwa, że jakiś jest jakiś który ci wiesz, albo wkleiły temat, albo wiesz, albo nie.
No to długą wziąć. Dobrze by pśdło.
A jak wiesz, potrafisz interpretować, nie masz filtrów, nie masz uprzedzeń, nie masz, jak to szaman mówi, masz wysraną dupę, to prosto to są rzeczy.
Źdźbło. Źdźbło. Wszystko dookoła tego ogniska jest spalone.
Tylko to jest już widzenie, wiesz, globalne, a nie
Czemu?
do swojego płotu, tak jak u nas.
No bo wiesz, nie no,
A my myślimy cały czas do swojego płotu, nieważne, wiesz.
ja tak myślę właśnie, ja się zajmuję swoją przestrzenią generalnie i gówno mnie kurwa obchodzi, co się dzieje w pizdu ode mnie 500 metrów.
No. Jak najbardziej.
Wiesz, to jest mój, wiesz, mój teren, nie?
A powinniśmy mieć świadomość już z mojej perspektywy jako
Ja też coś tam słyszałam.
I tak mi jest zdrowo.
ludzie, że wiesz, że nasz płot to jest cała planeta. Trochę.
I tak mi jest zdrowo, wiesz.
No, ja mówię,
Ale czasami mam loty, kurwa, że interesuję się też geopolityką, nie?
Myślę, że to ma być
I to, co się dzieje na świecie, jak to wygląda, nie? I to też z różnych źródeł. Przeważnie z YouTube'a, kurwa.
no tak, oczywiście, wiesz, poskładać jest wystarczająco informacji, żeby poskładać, ale naprawdę trzeba mieć wysraną dupę, bo to jest nie do wyobrażenia, słuchaj.
To dobrze.
Jaki to jest teatr, jaki to jest teatr.
No to masz, kurwa.
To jest teatr, autentyczny teatr, nie w przenośni, nie w jakimś, wiesz, metaforze, tylko autentyczny teatr.
<laughs> Jaką mam minę. Jejku.
No kurwa, to już teraz tak wygląda, jak ja ostatnio kawałek konferencji Trumpa widziałem i był kadr nie na Trumpa za biurkiem, tylko kadr z drugiej strony, jak oni są z boku w zasadzie. Jak oni są ustawieni, jakie światła, jaki ten, to słuchajcie, normalnie teatr. Ustawione biurko, tutaj napierdala, tutaj ustawieni dziennikarze, wiadomo co kto zapyta, światła, mikrofony, no po prostu aranżacja jak do sztuki, no.
Na tym masz takiego.
Szok. Jezu, zapaliłbym co, ale mi się nie chce jeść.
Tutaj zostawiam tą smycz.
Proszę.
Są pod skrzynią. Znaczy wiesz, na podłodze, na słupku tym głównym.
Gdzie to czytała?
No pod blewarkiem.
Mhm.
Jezu, taki dobry jesteś.
Miało być.
Mnie się nie chce.
Ale to po prostu się przedłuża troszkę, wiesz?
Nie, że cię wytrzyma.
Ja mogę to
Ale fajnie, że się to udało.
Nie, kochanie.
Bardzo jestem zadowolony.
A jak to jest z twoimi gongami? Tylko ty możesz ich dotykać i...
Wiesz co? <laughs> Ja ich generalnie nie dotykam, chyba że gram rękami, ale to i tak w rękawiczkach.
Mhm.
Bo czasami mi się zdarza, ale to <laughs> trzeba mieć, wiesz, bo to jest blacha. To nie jest łatwe.
Pytam o to, czy na przykład jest możliwość, wiesz, wzięcia i spróbowania uderzenia, delikatnego dotknięcia, poczucia.
Ale nie na kosmo.
Mhm.
Na tych mniejszych możesz, ale na kosmo nie.
Na tych mniejszych.
Kosmos? Kosmo?
Tak. Bo kiedyś, wiesz, się zgodziłem i potem miałem niesmak wewnętrzny po prostu.
Mhm.
Bo można się czymś dzielić, ale jak ktoś ma tego świadomość, że się z nim dzielisz i nie musi nic zrobić, wystarczy, że podziękuje. A jak tego nie robi, to ja nie chcę, żeby sobie coś robił, bo sobie robi tak jak z ogniem, jak opowiadałem, jak ktoś do niego nasika i może się stać. No i tyle.
I taka puenta.
No, tak to pokazuję, mogę się podzielić pewną perspektywą, tyle, nie?
Nie, bardzo rozumiem to, co powiedziałeś. Bo tak jest. No.
Bo ludzie nie szanują, nie mają i tak dalej, i tak dalej.
Tak. Masz rację, tu się zgadzam.
A ten instrument, jak go przewożę, słuchaj, to muszę go przegrać, bo jak i mimo, że to jest blacha, to jest takie dla mnie żywe, bo inaczej on po prostu mi tymi zabrudzeniami z drogi, bo ja to do żadnego samochodu ludzkiego nie wejdzie, więc ja go wożę na dachu, nie?
Tu.
No więc siłą rzeczy to wszystko z drogi, jak bo Kosmo już tam trochę pojeździł, nie? Nie dużo, ale parę tysięcy zrobił ładny.
Wow.
A co to za kot?
A teraz pierwszy, nie wiem, czy byłeś już, jak grałem pierwszy raz jeszcze przed, bo to były dwie osoby.
Wiesz co, przez moment przyjechałem tutaj, spóźniłem się mocno, bo dopiero kurwa po 19 z 15 zobaczyłem, że jest taka impra tutaj u Maćka.
Gdzie popatrzcie?
No to mówię, pojadę, wiesz, zobaczę, nie? No i zaparkowałem, idę, idę, nie słyszę, nie? Mówię, siądę na ławeczce, przypalę sobie, wiesz.
No to fajnie.
Posłucham trochę, no posłuchałem trochę, nie? Właściwie to co do końca tam, no.
Ogień się gasi.
I co?
Wszystkie patyki już.
Podobało się?
Wiesz co, to nie są moje wibracje. To nie jest mój wiesz, moja częstotliwość, nie?
A będzie to kakao?
Ja raczej inne, wiesz, inne,
Musisz Konrada zapytać.
A to...
łagodniejsze takie,
A kto to Konrad?
Aha.
no, bardziej subtelne.
Co przyjechał
Bo to było dosyć takie
czy z szampan,
Mocne, bardzo mocne.
mocne, bardzo mocne.
z tym pomarańczowym busem.
Bardzo mocne.
A gdzie stałeś?
A niedaleko tu w budce sobie siedziałem.
On jest chyba teraz w domu.
Tam z boku?
Tak.
Możesz tam pójść zobaczyć, bo może szykują to.
Nad samą wodą.
A, nad samą wodą.
Zobaczyłam, ale <laughs> szukałam mojej mamy, pewnie poszła do
Mhm.
No to tu oni tak nie słyszeli.
ale...
To ty słyszałeś to, co słyszała rzeka, a ja, żeby do rzeki poszło, to musiałem grać mocno. To rzeka wybrała, jak szaman dziś grał.
No to wiesz, pewnie zniekształcone to było.
To nie chodzi o to, że zniekształcone, tylko ja musiałem mocniej grać, żeby na rzekę poszło.
Mhm.
Po prostu.
Rzeka.
Tu był ogień, tam była woda i szaman musiał grać w równowadze. Tyle, co dostał ogień, musiała dostać woda. A rzeka ma... Ogień był tyle, on mi dawał. Szaman musiał grać w równowadze i też z drugą stronę z ognia i z wody czerpać. A żeby mógł, to musiał se pomost zbudować.
Ogień głodny. Nie ma co jeść. Nie cieszy się.
To się dzieje, ale tylko inną perspektywę.
Może tak sobie muzyczka lecieć? Ona jest taka szamańska. Bym nawet powiedział. No to nie taka stricte, ale może być szamańska. Jeśli nikomu jak ktoś będzie przeszkadzał, to proszę mi w ryja dać i wyłączyć.
Jacek, masz Virginię skręconą?
Yes.
A możesz mnie poczęstować?
Yes.
Super.
Za chwilkę. Dobra. Szamani. Szamani.
Dobrze, dobrze, bardzo.
To jest zajebiste. Kiedyś sobie w domu włączyłem ten rytm i leciał z 5 godzin, a ja robiłem wszystko w tym samym czasie, wiesz. W tym czasie tak potem wszedłem w to, że po prostu, no kurde, mówię, genialne. I zapętlone, wiesz, ale popatrz. Idę po omacku. Jest się.
Chcesz zasiąść, czy tylko będziesz częstował?
No często.
Może to nierówno.
O. Myśl jest.
O, ale ostatni.
A to proszę, ja mam jeszcze tutaj w paczce to się usmaży.
Równiutki.
Przypadkowo mi się równo wysmażył to. Ale bym, kurde, jakbym przewrócił ten statyw z tym drogocennym sprzętem, to mi się chyba nie wypłacił.
Gdzieś tu mam wolne.
Które?
Tak, przyniosłem. O, dziękuję ci, dobry człowieku.
Znaczy, ja jej nie przyniosłem, to ja.
A to nie jest moja chata. A chyba.
Latareczka?
Nie no, straszne.
Kurde, dzisiaj Polska dostała wpierdol od Włochów w siatkówkę. Jestem pocieszony.
Jack, jak nie ma deski. Jesteś pewien tego, co robisz?
A.